Katarzyna Nowocin-Kowalczyk. Brama raju. Bądź wdzięczny za wszystko, co masz i za wszystko, co dostajesz. Doceń to. Nawet jeśli jest to trudne doświadczenie. Nawet jeśli jest to trudny człowiek. Dzięki temu trudnemu doświadczeniu możesz nauczyć się czegoś i możesz stworzyć coś nowego. Możesz zmienić siebie i swoje życie. A ten trudny człowiek to twój najlepszy przyjaciel. Przyjaciel z poziomu duszy. Chociaż z pozoru wygląda inaczej. Ale dzięki temu trudnemu człowiekowi możesz coś zrozumieć i możesz pokonać swój własny strach. Doceń to. Nawet jeśli wydaje się, że to coś małego i nieistotnego. Z małych rzeczy zawsze powstaje coś wielkiego. Wdzięczność to wielka sprawa, bardzo ważna, aczkolwiek nie wszyscy to rozumieją, choć wielu o tym mówi pustymi słowami. Dzięki wdzięczności zawsze dostaniesz więcej. Zamiast skupiać się na narzekaniu, obwinianiu i oczekiwaniach, okaż wdzięczność. Poczuj ją. Wdzięczność to klucz do obfitości. Wdzięczność to twoja przepustka do raju. Brama raju. Każdy sam tworzy swój własny raj. Raj powstaje z miłości, a prawdziwa wdzięczność to miłość. Wdzięczność daje spokój. Doceń to, co masz. Skup się na tym, co masz, a nie na tym, czego nie masz. Słowo dziękuję to słowo magiczne. To słowo ma moc. Jest magią samą w sobie. Dziękuję.